Czy pomiar pola elektromagnetycznego i monitoring tego pola jest jedną z najdroższych usług w Polsce lub nawet najdroższą usługą i dlaczego? Czemu służy <clears throat> tak utrzymywanie w państwie polskim tak wysokich stawek, przynajmniej dla takich osób jak ja, stawek za monitorowanie i pomiar selektywny, co podkreślam, selektywny pomiar pola elektromagnetycznego jest tak duży? No moim zdaniem nie ma wątpliwości, że chodzi dokładnie o to. Taki jest cel państwa polskiego, żeby przeciętny człowiek nie mógł wykonać pomiaru selektywnego przez fachową instytucję spe- specjalizującą się w pomiarze i monitoringu pola elektromagnetycznego. Żadna instytucja tego nie zrobi. Pismo, odpowiedź Śląski Wojewódzki Inspektor Sanitarny <clears throat> w sprawie prośby o wykonanie pomiarów elektromagnetycznych o częstotliwości czterysta osiem do siedemnastu kiloherców informuje, że ma możliwość przeprowadzenia pomiarów selektywnych w zakresie częstotliwości czterysta dwadzieścia mega do sześciu gigaherca i taki pomiar kosztuje i taki pomiar kosztuje Katowice, taki pomiar kosztuje tysiąc dwieście złotych. Może już teraz trochę więcej. To jest wydrukowany <clears throat> tekst odpowiedzi przesłanej mailem, mailem od firmy Rateart dotyczącej analizy, analizatora widma. To jest urządzenie, które służy właśnie do monitorowania pola elektromagnetycznego, przy czym do pomiaru selektywnego, nie szerokopasmowego, tylko selektywnego. Jaki jest koszt? Jaki jest koszt? Nie będę całego treści tego maila czytał. Żeby móc rozmawiać na temat monitoringu pola elektromagnetycznego, jeśli ktoś jest takim tematem zainteresowanym, to niestety w polskich warunkach musi być przygotowany na to, że będzie musiał dysponować kwotą, kwotą co najmniej czterystu dwudziestu tysięcy złotych. czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Yy, czy kogoś na to stać? Tak, no nie ma wątpliwości, że większość ludzi yy, nie ma zielonego pojęcia na temat tego, yy, co to jest szerokość pasma danej częstotliwości, która jest przyznana do, do używania przez kogoś, kto używa takiej emisji.
Co jest na tym zdjęciu, pewnie dużo ludzi też nie wie. Natomiast po obejrzeniu tego filmu chyba żadna osoba nie ma wątpliwości, że koszty tak wysokie pomiarów selektywnych oraz niechęć wykonywania tych pomiarów przez różnego rodzaju firmy, w tym szczególnie instytucje państwowe, wynika z tego, że interes państwa polskiego, co podkreślam, interes państwa polskiego jest taki, jak tu widać, żeby ludzie nie mogli mierzyć pomiarów selektywnych emisji P E M. No właśnie dlatego. Właśnie dlatego, że bardzo dużo przekrętów by wyszło yy, przy tej okazji na jaw, a nawet zbrodni. Tak jest moje zdanie. A nawet zbrodni urzędowych.